Dzień dobry. Witamy w kolejnym odcinku podcastu Dwa spojrzenia, który wspólnie realizują Anna Kwiecień, Szanowni Państwo, wiele, wiele działo się rzeczy w ostatnim czasie.
Wojciech Skurkiewicz.
Pewnie w najbliższych dniach i godzinach tych rzeczy będzie również całe mnóstwo, ale warto pokusić się o kilka kwestii, które są szczególnie ważne, szczególnie istotne, a które też obciążają bardzo mocno tą egzotyczną koalicję spod znaku ośmiu gwiazdek. Oczywiście ważnym jest, aby powiedzieć nieco więcej o dronie, który spadł na Lubelszczyźnie, pewnie o prezydenckiej limuzynie, ale zacznijmy od kwestii, która dotyczy chyba nas wszystkich, czyli wiatraków i zawetowania przez prezydenta Karola Nawrockiego tak zwanej ustawy wiatrakowej, co zresztą kilka tygodni temu zapowiadaliśmy, mówiąc, że zdziwimy się, gdyby pan prezydent w takiej formie ustawę wiatrakową podpisał.
Warto przypomnieć, że proszę Państwa, pierwsza ustawa, która wywołała ogromne wzburzenie, to też była ustawa wiatrakowa. To była pierwsza ustawa, którą przyniesiono tak naprawdę do Sejmu.
Ale dodaj, że na początku tej kadencji parlamentu, na samym początku.
Tak, na samym początku. Okazało się, że na tyle była, zapisy były na tyle szokujące, że wprost wszyscy mówili, że była to ustawa lobbystyczna, że sprawozdawcy nie wiedzieli, co tam jest, ministrowie, wiceministrowie. I proszę Państwa, mija 2 lata i okazuje się, że przychodzą do Sejmu z ustawą, w której wrzucają, jak ja to mówię, pułapkę offside'ową, czyli 3-miesięczne zamrożenie cen prądu. 3-miesięczne, proszę Państwa, żebyście mieli świadomość.
Październik, listopad, grudzień.
Listopad, grudzień.
A od stycznia?
A od stycznia ponownie wracają, zamrożenie po prostu przestaje funkcjonować, przestaje działać. Więc proszę Państwa, i tym, że tak powiem, szantażują całą Polskę, mówiąc, albo wam zamrozimy na 3 miesiące ceny prądu, ale musicie się zgodzić na to, żeby wiatraki budować nie w odległości 700 metrów, tak jak dzisiaj można to robić, proszę Państwa, i są realizowane takie inwestycje, ale 700 metrów od zabudowań mieszkalnych, tylko ta granica musi się przesunąć do 500 metrów.
Ale oczywiście, wiecie Państwo, to jest tak obłudne i tak zakłamane w całej tej polityce koalicji spod znaku ośmiu gwiazdek. Mówiliśmy o tym, że te poprawki, które zostały w Senacie zgłoszone, kuriozalne, skandaliczne, no, dwóch senatorów dominowało, jeżeli chodzi o poprawki. Uwaga, uwaga, pierwszy to Stanisław Gawłowski,
No, któż by się spodziewał, prawda?
a drugi to
Oaza, że tak powiem, uczciwości, rzetelności i praworządności, proszę Państwa.
uczciwości.
Wzór jak w Sewr.
A drugi to był senator Waldemar Pawlak. Ten sam, który jeszcze kilka lat temu pytał się, czy ruski gaz w pana kuchence gorzej się pali niż ten zachodni?
Dlaczego mnie to nie dziwi tak naprawdę? No,
Ale teraz poważnie, szanowni państwo, zamrożenie cen tylko na 3 miesiące, a co po 1 stycznia? Ja się wciąż pytam, a co po 1 stycznia? Dlatego wielka nadzieja jest w prezydencie Karolu Nawrockim i jego tej ustawie, którą zobowiązał się złożyć w ciągu 100 dni od zaprzysiężenia. Wiem, że trwają tam intensywne prace nad tą ustawą, a między innymi pokłosiem tych rozwiązań legislacyjnych będzie wyjście Polski z tego projektu ETS-2, tak żeby ograniczyć koszty wytwarzania i energii elektrycznej w Polsce, ale również i energii cieplnej, bo przecież za chwilę będziemy płacić olbrzymie kwoty za ogrzewanie naszych mieszkań.
z systemu ETS. Ale warto powiedzieć, że wpłynął do Sejmu też projekt ustawy podpisany przez pana prezydenta, który, proszę państwa, został wyjęty z tej ustawy tak zwanej wiatrakowej, o której oni mówią, że to jest ustawa mrożąca ceny energii właśnie na te 3 miesiące. Pan prezydent wyjął te dwie strony z 96, proszę państwa, i po prostu podpisał i złożył.
Z 96.
Chcecie mrozić ceny energii? Podpisuje się pod tym obiema rękoma. Też chce mrozić te ceny. W związku z tym pan prezydent wyjął ten fragment, natomiast wyrzucił całe to lobbystyczne tak zwane, że tak powiem, te lobbystyczne zapisy, które się znajdują na tych 94 stronach tak naprawdę, proszę państwa. I powiedział wprost, Polacy nie chcą, żeby wiatraki stały tak blisko ich zabudowań.
Ale to są też zobowiązania i wcześniej prezydenta Andrzeja Dudy i teraz również prezydenta Karola Nawrockiego. Więc, szanowni państwo, prezydent Karol Nawrocki powiedział: sprawdzam całej koalicji spod znaku 8 gwiazdek. Te przepisy, które oni stworzyli, które oni wrzucili do tej ustawy, już w najbliższym czasie 6 Mam nadzieję, przepraszam, 9 września, mam nadzieję, że Hołownia wrzuci do porządku obrad i odbędzie się pierwsze czytanie, a później 24 września jest posiedzenie Senatu i mam nadzieję, że na posiedzeniu Senatu również będziemy pracować nad tą ustawą, bo prezydent zapowiedział, że jeżeli ona trafi do jego biurko w takiej kształcie, jak zaproponowała ta egzotyczna koalicja, a jaką on złożył do laski marszałkowskiej, to następnego dnia, jak tylko wpłynie do jego kancelarii, pojawi się na jego biurku, to on absolutnie podpisze tak, żeby od 1 października te ceny były mrożone.
Nie, 9.
No więc sprawdzamy.
Proszę Państwa, jeszcze jedno, co warto podkreślić, to jest kwestia tak zwanej energii z wiatru, energii OZE w tym miksie energetycznym. Jest kilka rzeczy, które warto, żebyście Państwo wiedzieli. Otóż jak Prawo i Sprawiedliwość dochodziło do władzy, to w miksie energetycznym było 7 gigawatów. 7 gigawatów, proszę Państwa. Wiecie, ile przez 8 lat oni zainstalowali gigawatów OZE? 5. A wiecie, ile Prawo i Sprawiedliwość, to, które ciągle obarczane jest, że my jesteśmy przeciwnikami czystej energii, proszę Państwa, 17. 17 do 7. Proszę Państwa, jak żeśmy odchodzili, to było 25 gigawatów OZE w tym miksie energetycznym. Warto, niektórzy twierdzą nawet, że 27, jak odchodziliśmy, było.
Nieważne, absolutnie.
Nieważne, absolutnie zdecydowanie więcej my zainstalowaliśmy. Zwykły Mój Prąd, proszę Państwa. Mój Prąd, ten program, czyli panele fotowoltaiczne, ale w międzyczasie były budowane także wiatraki na morzu i nie tylko.
Ale mnie najbardziej rozbawiła jedna z wypowiedzi rządzących, o chyba to nieszczęsna pani Hennig-Kloska wskazywała, że jeżeli wiatraki będą bliżej domów, bliżej domostw, to ten prąd z wiatraków szybciej do nich trafi.
Tak. No tak, no proszę Państwa, tam jest wiele kłamstw, wiele przekłamań w tej kwestii. Jedno jest pewne, im więcej wiatraków, tym więcej musi być tak zwanej energii stabilnej, tym więcej musimy mieć, proszę Państwa, bloków energetycznych albo węglowych, albo gazowych, albo
Dokładnie tak. Bo jak nie będzie wiało, to coś musi ten prąd wytworzyć. Jak nie będzie słońca, coś musi ten prąd wytworzyć.
mało tego, ale
A elektrownia atomowa, szanowni państwo, rządzą niecałe 2 lata, a już na elektrowni atomowej, która ma być budowana, opóźnienie wynosi 4 lata.
a Koreańczycy właśnie zrezygnowali z budowy elektrowni jądrowej na terenie Polski. I wprost mówią, zmienił się rząd i z tym rządem nie da się realizować tej ważnej inwestycji. Proszę Państwa, im więcej wiatraków, zapamiętajcie, tym więcej musi być tak zwanej stabilnej energii, która natychmiast zostaje uruchomiona, kiedy na przykład zapada zmrok. Proszę Państwa, wystarczy pojechać do elektrowni Kozienice i porozmawiać, jak dzisiaj funkcjonuje elektrownia Kozienice. Otóż w momencie, kiedy zapada zmrok, natychmiast zdecydowanie więcej musi zacząć energii dostarczać elektrownia, dlatego że panele fotowoltaiczne, które dostarczają w ciągu dnia na przykład energię do sieci, przestają funkcjonować. Podobnie z wiatrakami. Wiatraki przestają, wiatr przestaje wiać, natychmiast stabilna energia musi być dostarczana i ona cały czas w gotowości musi pracować taka elektrownia, za którą też płacimy. Dlatego to jest nieprawda, że energia z OZE jest tańsza. To jest jedna wielka manipulacja, jedno wielkie kłamstwo.
Nie, bo dlatego, że tam są dopłaty, tam są te ETS-y, które są utrzymywane sztucznie, wysokie kwoty, wysokie stawki ETS-ów, żeby finansować wiatraki, żeby finansować tą energię odnawialną.
Tam są tak.
To jest wszystko, szanowni państwo, pic na wodę, to jest pic na wodę, fotomontaż.
Opłaty przesyłowe i milion.
Ale skoro Anna wspomniała już o Kozienicach, to niedaleko za Wisłą, niedaleko od Kozienic, wydarzyło się coś, co wydawało się, że nie powinno się zdarzyć. Mało tego, w roku 2023 i Tusk, i Kosiniak-Kamysz, i inni politycy, którzy wtedy byli w opozycji w stosunku do rządu Prawa i Sprawiedliwości, mówili, że jak oni będą rządzić, to nic takiego się nie wydarzy. Ten dron
Mało tego, Kosiniak w momencie, kiedy była sprawa w Przewodowie, pamiętacie Państwo, on zażądał dymisji natychmiastowej.
żądał dymisji Mariusza Błaszczaka, ale po kolei, szanowni państwo, ale po kolei.
Nie? Tak.
Bo okazało się, że dron, który spadł na teren, no, można powiedzieć, gospodarstwa rolnego, no, jednoznacznie wprowadził rządzących, ale stronę wojskową i stronę polityczną w olbrzymi dygot. I gdy obserwowałem te doniesienia medialne, które były, to byłem naprawdę przerażony. Taka kakofonia, takie sprzeczne komunikaty, informacje, brak działań ze strony ekspertów wojskowych i tak dalej, i tak dalej. To przyznam się szczerze, że naprawdę no, jestem zażenowany.
A wypowiedzi samych wojskowych, i tutaj nie chcę wojska krytykować ogólnie, ale wypowiedzi wojskowych, niektórych oficerów, przyznam się szczerze, że nie zmieniły się przez kolejne lata. I to samo mówili w roku 2022, 2023, dokładnie to samo mówią w roku 2025.
Zaskakiwały ciebie.
Szanowni Państwo, ten dron, który spadł, pokazuje też słabość i też brak działań ze strony rządu i to jest przerażające, bo jeżeli została naruszona przestrzeń powietrzna, jeżeli w tym samym czasie, jak mówił to wicepremier Kosiniak-Kamysz, były prowadzone działania operacyjne w związku z atakiem na zachodnią Ukrainę i były i para dyżurna, i samoloty sojusznicze, i inny sprzęt był użyty, to jak to się stało, że Centrum Operacji Powietrznych, instytucja, która jest powołana do tego, żeby dbać o polską przestrzeń powietrzną, gdzie pracują, służą najlepsi polscy oficerowie, gdzie służą oficerowie łącznikowi, gdzie mają podzieloną na kwartały całą Polskę, nie zauważyli, że coś im leciało.
Wiesz, no. No, może to tak było, jak powiedziała ta pani poseł z Platformy Obywatelskiej, chyba z Platformy Obywatelskiej.
Tak.
Fotoradary <laughs> nie wyłapały.
Wiecie Państwo, to jest przerażające.
Przepraszam najmocniej, ale nawet mnie, kobietę, która no, nie zna się tak do końca na wojskowości, w sensie na tych wszystkich technikaliach, to naprawdę rozbawiło. No, proszę Państwa, no, trzeba mieć jakąś minimum, że tak powiem, wiedzy, żeby wypowiadać się. No, proszę Państwa, fotoradary nie wyłapały drona.
Tak, drodzy Państwo, ale to taka wypowiedź, to oczywiście lapsus może się zdarzyć, ale to, że Donald Tusk do chwili obecnej nawet jednej litery na Twitterze nie napisał w tej sprawie, no to już jest bardzo niepokojąca sytuacja.
A ja, bo ty jesteś wiceministrem, powiedz jedno zdanie. Czy my mamy sprzęt, który powinien, czy my mamy zakupiony taki sprzęt, który mógł wychwycić ten dron, w sensie zauważyć, czy dysponuje Polska jako.
W roku 2023, kiedy miała miejsce ta sytuacja z rakietą pod Bydgoszczą, my podjęliśmy szereg działań, minister Mariusz Błaszczak podjął szereg działań związanych z zabezpieczeniem czy uszczelnieniem dodatkowym wschodniej granicy.
Tak.
Przecież my w tym czasie mieliśmy na wschodniej granicy baterię rakiet Patriot, które chroniły hub w Rzeszowie.
Mhm. Tak.
My mieliśmy wtedy niemieckie Patrioty, które też były tam.
Tak.
My mieliśmy tam Brytyjczyków, którzy przyjechali z bardzo nowoczesnym sprzętem Sky Saber, który był innowacyjny na te warunki, które tam panowały i one wyśmienicie się sprawdzał.
Sprzętem?
Minister Błaszczak polecił Przerzucenie zestawów radarowych z innych miejsc, tam żeby wzmocnić wschodnią granicę.
Mhm. Mhm.
A dzisiaj okazuje się, że tak jak docierają do nas informacje, radary wróciły do miejsc stałej dyslokacji, Brytyjczyków nie ma, Amerykanie się wycofali, Niemcy podobno są, ale nie wiadomo, czy są ze swoimi patriotami.
Mhm.
Mieliśmy zakupiony system Sky Control, który również może być wyśmienicie wykorzystywany. Okazuje się, że on gdzieś jest zdeponowany w magazynach, gdzieś nie jest rozwinięty.
Mhm.
No to jest przerażające, no szanowni państwo, ale mam nadzieję, że wkrótce więcej się dowiemy, jak nie na posiedzeniu Sejmu będziemy o to pytać, to również w naszych wystąpieniach, bo to jest rzecz, która jest bardzo niebezpieczna, a mało tego, przecież jesteśmy członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego. Dlaczego nie został uruchomiony artykuł 4 Traktatu Waszyngtońskiego mówiący o konsultacjach wewnątrzsojuszniczych? Okazuje się, że nie mógł być uruchomiony artykuł 4 o konsultacjach w ramach NATO. Dlaczego? Dlatego, że dwie osoby, które mogły wnioskować o konsultacje w ramach NATO, przebywały w tym czasie na urlopie, bo i Donald Tusk, polski premier, i Radek Sikorski, minister spraw zagranicznych, polski premier, wypoczywali, przebywali na urlopie i nie miał kto skierować do kwatery głównej NATO wystąpienia o konsultacje sojusznicze.
A powiedz mi, bo przemknęło gdzieś w mediach, że nawet NATO i szef NATO i tutaj są, że tak powiem, krytycznie bardzo, czekają na wyjaśnienia, bardzo krytycznie się odnieśli do tego, w jaki sposób Polska zareagowała na ten incydent.
Czekają na wyjaśnienia. Tak, no.
I proszę Państwa, no niestety to tylko pokazuje, jak kompromitujący jest ten rząd. Jedyny ratunek dla nas to jest tak naprawdę jak najszybsze odsunięcie ich od władzy, bo dość, że nie gwarantują nam żadnego poczucia bezpieczeństwa, to proszę Państwa, kompromitują nas raz za razem na arenie międzynarodowej. I jeszcze jedna ważna rzecz, którą musimy tutaj powiedzieć. Proszę Państwa, kwestia tej nieszczęsnej limuzyny. Zobaczcie Państwo, jak oni kłamią nawet w takich prostych sprawach. Wiedzą doskonale, że żeby kupić taką limuzynę, to zakup czegoś tak wyjątkowego jak limuzyna, która spełnia wymogi ochrony dla głów państwa, prawda? To jest coś, czego się nie kupi w sklepie. Nie pójdzie się do sklepu motoryzacyjnego i nie powie się, wyjeżdżam tym samochodem. Zresztą, proszę Państwa, każdy z nas, kto kupował taki sam, jakikolwiek samochód, to wie doskonale, że praktycznie dzisiaj nie kupi się samochodu od ręki, tylko trzeba poczekać nieraz miesiąc, nieraz dwa, nieraz 3 miesiące. Byle jakakolwiek drobna zachcianka, że tak powiem, która miałaby się pojawić w samochodzie, prowadzi do tego, że czeka się miesiąc, 2, 3 miesiące na samochód.
Właścicielem tego pojazdu jest Służba Ochrony Państwa, patrz, minister spraw wewnętrznych i administracji.
Dokładnie.
Nie wiem, czy Państwo wiecie, że taka limuzyna opancerzona nie była tylko jedna kupiona na potrzeby Polski i tych naszych VIP-ów, ale takich limuzyn było kupione przynajmniej dwie, a druga jest w dyspozycji premiera Donalda Tuska, ale jakoś im nie przeszkadza, żeby to komentować. Ale mało tego, jeszcze jedna wielka ciekawostka. Ta limuzyna, którą podróżuje pan Karol Nawrocki, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pierwszy obywatel naszego kraju, opancerzona, bo muszą być spełnione wymogi bezpieczeństwa, kosztowała, jak to mówią w internety, 2 miliony złotych. A czy wiesz, ile Donald Tusk przez już prawie 2 lata swoich rządów, jako premier polskiego rządu, kosztował budżet państwa i Ministerstwo Obrony Narodowej, bo to Ministerstwo Obrony Narodowej ponosi koszty, ale również i Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, bo to z ich budżetu jest utrzymywany SOP. Czy wiesz, ile podróże Donalda Tuska do domu na weekend i z domu do Warszawy do pracy już kosztowały podatników?
No nie wiem.
No ponad 2 miliony złotych pewnie, bo dlatego, że przecież mieszka w Gdańsku, a samolot z Warszawy musi być przygotowany, a że to jest również pasażer tak zwany HET, musi być drugi samolot przygotowany w razie czego, jakby się ten pierwszy zepsuł. Lot w tamtą stronę, lot z powrotem i zobaczcie, oni wydali 2 miliony złotych na loty Tuska do Gdańska, do domu, czy tam do Sopotu, do domu, a tutaj taka wrzawa o limuzynę dla prezydenta.
Powiem jedną rzecz, najważniejszą, najbardziej po prostu prymitywne, bezczelne było to, że w 16 dniu urzędowania pana prezydenta oni obarczyli, normalnie obarczyli jakąś winą, że zapadła taka decyzja, że pan prezydent jeździ tutaj limuzyną, prawda, a tu jednocześnie wetuje ustawę wiatrakową. Oczywiście okazuje się to nie tylko manipulacją, ale kłamstwem, bezczelnym kłamstwem. I proszę Państwa,
Bo to dlatego, że chyba Szłapka za to odpowiada.
I proszę Państwa, jest jedna rzecz, która mnie szokuje. Kto może w coś takiego, w takie bezczelne kłamstwo uwierzyć? Jakie trzeba mieć, że tak powiem, niedobory intelektualne, żeby uwierzyć w takie kłamstwo? Ale oni wierzą, że jest grupa Polaków, która, przepraszam, łyknie to kłamstwo, która będzie powielać. I wiecie Państwo, okazało się, że oni nawet spoty wypuścili. Oni, każdy praktycznie na Twitterze, na Xie, przepraszam, z parlamentarzystów Koalicji Obywatelskiej powielał to kłamstwo. Proszę Państwa, to jest po prostu takie prymitywne, tak chamskie, tak bezczelne i pokazujące, jak oni lekceważą intelekt Polaków, że to się po prostu w głowie nie mieści.
Aniu, spodziewałaś się czegoś innego po politykach, którzy sobie 8 gwiazdek malowali na czole?
Ja, wiesz, miałam taką nadzieję, że są granice w tej kłamstwie i w tej manipulacji, ale proszę Państwa, okazuje się, że wszystkie afery, włącznie z tym 100, pamiętacie 100 miliardów, jak powiedzieli? Oni ukradli 100 miliardów. Dzisiaj Krajowa Administracja Skarbowa, wszyscy mówią, że to było jedno wierutne kłamstwo. Po 2 latach kontroli, audytów, okazuje się, że absolutnie wszystko to była jedna wielka ściema po to, żeby, jak ja to mówię, wprowadzić Polaków w pułapkę offside'ową. Ta pułapka offside'owa polega na tym, że kłamie się na temat Prawa i Sprawiedliwości tylko po to, żeby polska gospodarka, zatrzymać ją, zahamować, nie realizować ważnych inwestycji rozwojowych, takich jak CPK, jak porty kontenerowe, proszę Państwa, żeby Polska stała się znowu takim biednym państwem, w którym tutaj sąsiedzi nasi będą upychać tanie, złej jakości produkty albo zbyteczne produkty. Proszę Państwa, Siemens ma potężne problemy. Nikt już nie chce kupować wiatraków. Nikt nie chce inwestować w wiatraki. I wiecie Państwo, jeszcze jedna ważna rzecz. Wiecie, że w tym samym czasie, jak w Polsce wrzucono tą ustawę wiatrakową, to samo zrobiono w Czechach i w innych państwach tutaj Europy Wschodniej. Widać ewidentnie, że jest potężne lobby, które myśli, że będzie na wiatrakach do końca świata, do końca życia po prostu robić potężne zyski i że tak powiem, będzie żyć, będą mieli tutaj Eldorado. No nie, proszę Państwa, tak nie będzie.
My tu gadu gadu, szanowni państwo, a w Radomiu powstaje, miał powstać 1 sierpnia już, Miejski Urząd Pracy. Obietnica pana prezydenta Witkowskiego i jego zastępczyń, no i znów nie została zrealizowana w terminie, ale przed kilkoma dniami wreszcie doczekali się, że ministerstwo wydało zgodę na utworzenie Miejskiego Urzędu Pracy.
Spada bezrobocie, ponoć, choć ostatnimi czasy liczba bezrobotnych coraz więcej jest wzrost.
Znaczy jest dużo tak zwanych grupowych zgłoszeń.
No i będzie tworzony Urząd Pracy w Radomiu. Dlaczego? Na złość tym, którzy rządzą w powiecie radomskim, czyli starosta Waldemar Trelka, ta koalicja z Prawem i Sprawiedliwości dominują jako dominującą formacją. Zobaczymy, co to dalej się będzie działo.
No proszę Państwa, na pewno czekają nas kolejne turbulencje w Radomiu. Kolejna instytucja to kolejne koszty, taka jest prawda. A Radom,
Ale powiedzieli, że im się wszystko zbilansuje.
tak?
Tak.
No wiesz, jest jeden problem. Trzeba naprawdę chyba szukać długo kogoś, kto wierzy w ich zapewnienia.
Nie no, w kreatywnej księgowości Radom jest po prostu mistrzowski.
Proszę Państwa, nam są potrzebne środki finansowe na szpital, na domy pomocy społecznej, na moim zdaniem, bo są tutaj jeszcze pewne niedobory w kwestiach dróg i tak dalej. Jest wiele naprawdę potrzeb w mieście. Nie wiem, czy kolejna instytucja akurat jest potrzebna w tym momencie, kiedy mamy tak niskie bezrobocie. Aczkolwiek może oni już przewidują, że jak dłużej porządzą, to będzie tak wysokie bezrobocie w Polsce i w Radomiu, wrócą czasy, kiedy w Radomiu było ponad 20% bezrobocie.
Ale powiem Ci, że ja dostrzegam też, coś się dzieje na tym lokalnym rynku, takie dziwne ożywienie działalności prezydenta Radomia, bo i uczestniczy w uroczystościach 15 sierpnia i pokazuje się gdzieś publicznie.
Może to planują.
Może się obawia, że...
Referendum.
O właśnie, no może się tego obawia.
Dzisiaj, proszę Państwa, najprawdopodobniej
Nie, to już jest sprawa przesądzona, że w Zabrzu wygrała koalicja anty-PO, która pogoniła tych nieudaczników z Platformy Obywatelskiej. Kto wie, może i w Radomiu.
oni, myślę, że to będzie sygnał dla wielu samorządów, że jeżeli, proszę Państwa, jeżeli macie fatalnych gospodarzy, a wystarczy tylko popatrzeć na budżety wielkich miast, to proszę Państwa, czas na zmianę, czas na to, żeby pogonić tych, którzy od lat niszczą tak naprawdę samorządność i niszczą duże miasta, bo tam dominuje niestety Koalicja Obywatelska. Wystarczy popatrzeć, jak zadłużone są duże miasta, co się dzieje w wielu w wielu naprawdę aglomeracjach. Czas na odwagę. Pogońcie, proszę Państwa, tych, którzy niszczą samorządność.
I tym akcentem kończymy dzisiejsze spotkanie, szanowni państwo, a następny nasz odcinek będziemy poświęcać sprawom oświaty, edukacji, no bo to będzie rok szkolny, początek roku szkolnego, a dzieje się w tym obszarze całe, całe mnóstwo.
Wrzesień.
Zapraszamy na nasze media społecznościowe, zapraszamy na nasze kanały na YouTubie. Tam wszystko to, coś najciekawsze znajdziecie. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia.